Morderco!
Dobra, wróciłem. Tamten błąd mi trochę poprzeszkadzał. Jeszcze nie zapisał mi się, jak go zabiłem, tego Talala.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
I musiałem jeszcze raz go zabić.
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Doskoczę? Tak.
Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
Dobra, dobra. No, więc zabiliśmy Talala.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go.
Przynajmniej ja jeszcze raz. Musiałem dwa razy go zabić, a taki to jest skurwysyn.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
Dobra, tędy przebieg. Wow.
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić. Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą.
Wbijaj tam.
Krucjatą w imię czego? Ignorancji?
No. Nawet teraz lepiej poszło.
Altairze, jak to wspaniale cię znów widzieć. Jak poszła misja?
Skończona. Talal nie żyje.
A, wiem, wiem. Całe miasto o tym wie! Zapomniałeś już, co to jest finezja?
Wprawny zabójca upewnia się, że ludzie zauważą jego pracę.
Nie. Wprawny zabójca panuje nad swoim otoczeniem.
Możemy się spierać o szczegóły, Maliku, ale fakt pozostaje faktem. Wykonałem zadanie, które zlecił mi Al-Mualim.
A więc idź! Wracaj do starca. Zobaczymy, czyją weźmie stronę.
Obaj jesteśmy po tej samej stronie, Maliku.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Potężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
No. No ej no, chcę się ruszyć.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące
No, już mogę. Tak wychodzimy z Anonimusa. Najprędzej. No.
Szlak! O co chodzi tym razem?
Mam dziwne odczyty temperatury. Animus chyba się przegrzewa.
Chryste, jak nie urok to... Ile to potrwa?
Za wcześnie, żeby stwierdzić.
Te opóźnienia są nie do przyjęcia, panno Stillman. Oczekuję raportu co godzinę.
To trochę potrwa. Może pójdziesz się położyć? Postaraj się odpocząć.
Dobra, idziemy odpocząć. No. A co?
Co jest? Ktoś tu był. Wygląda na jakiś kod dostępu.
Heja. Nawet o tym nie wiedziałem.
O. Co mi to da? Że mogę wyjść? I kładzie spać. Śpi w tym samym, chodzi w tym samym. Nie komentuję. Następnego dnia rano.
Wstajemy! Mamy przed sobą nie lada dzień.
Podejrzanie pan dzisiaj radosny.
Panna Stillman wprowadziła pewne poprawki do Animusa. Powinien pan móc pozostać w środku znacznie dłużej.
I pomóc wam w waszym poszukiwaniu skarbów.
To poważna sprawa, panie Miles. Wydaje mi się, że nie docenia pan ogromu pracy, którą wykonuje Abstergo.
Może to dlatego, że nie wiem, czym właściwie się zajmujecie.
Zmieniamy świat. Codziennie na 100 różnych sposobów. Czy zdaje pan sobie sprawę z tego, że na przestrzeni ostatniego tysiąclecia prawie każde większe osiągnięcie na polu medycyny, inżynierii czy filozofii wyszło od Abstergo lub naszych poprzedników?
To dość śmiała teza, doktorze. Chyba jednak odrobinę pan przesadza.
Ależ skąd? O, <laughs> z całą pewnością nie znajdzie pan naszych nazwisk na patentach. To by zbytnio przyciągało uwagę. Bardzo dokładnie wybieramy, komu co udostępnić.
Po co?
Czy to nie oczywiste? Dzięki temu kontrolujemy sytuację.
Ale jak? Dlaczego jesteście tacy niezwykli, tacy mądrzy, że wynajdujecie to wszystko, podczas gdy my, zwykli śmiertelnicy, kręcimy się jak pijane dzieci we mgle?
Szczerze mówiąc, nie wynajdujemy tego. Raczej znajdujemy.
Znajdujecie?
To dary, panie Miles. Dary od tych, którzy byli przed nami. Wrócimy do tego tematu. Nie traćmy już teraz czasu.
Czyli artefakty, tak? A ta kawa mu dymi. Taka gorąca, no idź! Wkurza mnie to trochę.
Dzień dobry, Desmondzie.
Ta, cześć.
No. Teraz będzie najdłuższe wspomnienie. W sumie to już teraz połowa gry. No dobra. Wczytywanie na śniadanie.
Przygotowanie jest podstawą sukcesu. Oczyść obszar z łuczników i straży, zanim zajmiesz.
Oj tam, oj tam.
Wejdź, Altairze. Dobrze się spisałeś. 3 z 9 nie żyje i dziękuję ci za to. Ale nie myśl, że spoczniesz teraz na laurach. Twoja praca dopiero się zaczyna.
Cokolwiek rozkażesz, mistrzu.
Król Ryszard, ośmielony zwycięstwem pod Akką, szykuje się, by ruszyć na południe, na Jerozolimę. Salah ad-Din zapewne wie o tym i zbiera swoich ludzi pod zniszczoną cytadelą Arsuf.
Czy mam więc zabić ich obu? Zakończyć wojnę, zanim na dobre się rozpocznie?
Nie, to sprawi tylko, że ich armie się rozproszą. 10 000 wojowników bez dowódców rozbiegłoby się po ziemi świętej w krwawym szale. Nim się spotkają, minie wiele dni, a póki maszerują, nie walczą. Musisz zająć się bardziej bezpośrednim zagrożeniem. Ludźmi, którzy pod ich nieobecność chcą sprawować władzę.
Daj mi ich imiona, a ja dam ci ich krew.
Oto one. Abul Nukut, najbogatszy człowiek z Damaszku, Macz Adin, regent Jerozolimy, Wilhelm z Montferratu, suzeren Akki.
Jakie są ich zbrodnie?
Chciwość, arogancja, rzeź niewinnych. Musisz udać się do ich miast, posłuchać, co mówią ludzie. Poznasz sekrety ich grzechów. Nie próbuj zwątpić w to, że ci ludzie stoją nam na przeszkodzie w walce o pokój.
A więc zginą.
Otrzymasz kolejny ze swoich przedmiotów. Weź to. Używaj tego dobrze. Wróć do mnie po śmierci każdego z nich, byśmy mogli lepiej zrozumieć ich zamiary.
Okej.
I jeszcze jedno, Altairze. Uważaj na siebie. Twoja praca z pewnością przyciągnęła uwagę strażników miejskich. Będą teraz bardziej podejrzliwi niż w przeszłości.
Synchronizacja wspomnień czwartego stopnia. Przełamanie chwytu i teraz chyba będziemy trenować. Się rzucę na tą. Jaki skok, widziałeś to? O. Co ty robisz?
Zrobi sobie krzywdę.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Teraz będziemy ćwiczyć przełamanie chwytu. Kurde. Dobra, znowu jestem. A, to muszę tak jeszcze trzymać. No łapaj mnie.
Doskonale.
I możemy go. Chociaż to i tak nic nie da.
Mistrzostwo! I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Oj tam, oj tam.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
No to teraz, o ile pamiętam.
Nie rzucajcie swoją bronią tak niedbale.
Właśnie. Masja Jerozolima Królestwa do Damaszku. Najpierw pójdziemy. Dobrze, rzecz do biura.
Zwykle nie do...
Znaczy nie wejdziemy od razu do biura,
Użyj swobodnego biegu, jeśli chcesz uciec z walki, gdy zostaniesz wykryty.
ale nie będziemy musieli oczywiście, bo na obrzeżach to byśmy musieli znowu przez uczonych przechodzić, a tak to se tak walniemy.
Biegnij sprintem, by zgubić wrogów i przeskakuj przez stragany, aby unikać tłumu.
Uff, spać się chce. A tu co, wszystkie te... Teraz musimy chyba do bogatego. Dzielnica bogaczy. To se zaznaczymy. No i se tam dobiegniemy, nie? To chyba pamiętam będzie z takim grubasem. O ile dobrze pamiętam. Aha, bo to tam trzeba się dostać. No to się dostaniemy.
Proszę pani, mogę tego pieniądze.
Mhm. Za bardzo się nie dostaniemy.
Moja rodzina choruje i wspomożecie mnie paroma monetami. Błagam, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Przynajmniej życie nie straciliśmy.
Tylko parę.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko. Podoba ci się?
Ciekawe, co...
Na pewno komuś zrobi krzywdę.
No, zrobiłem już.
Znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej
Co mu się stało?
No hop.
wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie wątpić. Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował.
No i teraz hop do góry, prosto do góry, jak kangury. O, dobrze nawet. No. No, poodkrywamy sobie powoli teren, zabijemy już 3 z 9. No, że nie do końca połowa, ale tak w sumie połowa. Aha, jeszcze wyżej. Myślałem, że tam jakiś ten kijecz. O właśnie, taki kijaczek będzie. No gdzie ty skaczesz jak ten pawian jakiś taki. Tylko kopuły mają takie fajne.
Bogatej dzielnicy Damaszku. Okej, przejdziemy se tak. Tak se go uratujemy se tak.
Chyba właśnie na kogoś wpadł. Szaleniec.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Czemu to robisz?
To koniec twego życia!
Dlaczego on...
Widziałem cię, jak zabiłeś człowieka!
Okej, jeszcze tych tutaj.
Morderco! Tutaj! Nie ujdzie ci to
Szybko! On kogoś zabił! Tutaj!
Ten człowiek właśnie kogoś zabił! Widziałem jak...
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Okej, o i bojownicy od razu.
Biedak.
Bojownicy są spoko.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Nie rozumiem, co on próbuje osiągnąć.
Błagam tylko o parę monet.
Trzeba się jakoś tam dostać. Ja wymyślę sposób, Jezus Maria.
Oszalał, niech Bóg ma go w opiece.
Okej. To w jakiejś grze było. Coś tam, nie Bóg macie w opiece. Ten Bóg już dawno nas opuści, czy opuści to miejsce, dziadku. Tylko nie pamiętam, w jakiej to grze było. To na pewno było w grze. Tylko nie jestem pewny w jakiej. W ogóle nie wiem w jakiej, ale było to. Hehe, przy tym ty. Uuu. O, tam coś jest. Tylko, co to jest? Próba zabójstwa dla informatora.
Uważaj! Nie rób tego więcej!
Tylko parę Proszę tylko o parę miedziaków.
Bo wyskoczyłem. Aha, to była u góry. Wątpię szczerze, ale...
Ty tam! Tak, ty! Chodź, chodź!
O, mam znowu. Myślałem, że już nie mam. A, to na dół.
Ani kroku!
Co za dziwny człowiek.
Po co on to robi?
My jesteśmy prawdziwymi
Bożymi! Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan!
Altairze, przyjacielu, bracie, minęło tyle czasu. Słyszałeś coś nowego o Adze, od kiedy odeszła? Nie? Szkoda. Na pewno kiedyś ją odnajdziesz. Słyszałem, że Abul Nukut ma pióro na czubku głowy. Może mógłbym ci pomóc, lecz czeka na mnie zadanie. Mam 4 cele, które muszę zlikwidować przed południem. Zrobimy to razem, jak za starych, dobrych czasów? 2 dla ciebie, 2 dla mnie. To osobiści strażnicy Abula Nukuda, szybko ich dostrzeżesz.
Osobiści strażnicy, tak.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Żeby się to nie przytrafiło.